Największa, najważniejsza rzeka na świecie podlewała biblijny ogród Eden w momencie narodzin cywilizacji. Teraz wysycha i ujawnia przerażające tajemnice, które pozostają ukryte przez tysiące lat. Tak, to rzeka Eufrat. Rzeczy w rzece się zmieniają i pojawiają się nowe pytania. Dlaczego rzeka jest tak znacząca? Co leży pod Eufratem? Jak to się ma do drugiego przyjścia Chrystusa? W tym filmie podzielimy się przerażającymi informacjami, których naukowcy dowiedzieli się o zmianach w rzece Eufrat i co mogą oznaczać dla przyszłości ludzkości. Niedawno film przedstawiający tę rzekę, który pokazali naukowcy, ujawnił, że poziom wody szybko się zmniejszył. Pokazano również istnienie idealnego budynku z doskonale rozmieszczonymi schodami pod rzeką Eufrat wraz z przerażającymi proroctwami o rzece. Eufrat odgrywa znaczącą rolę w większości światowych pism religijnych, które prorokowały wysychanie rzeki wraz ze wzrostem globalnych temperatur. Wielu badaczy uważa, że wzrost koncentracji populacji występuje, gdy następuje spadek ilości dostępnej wody. Wierzą, że wszystko, co żyje w tych rzekach, ma trudności z utrzymaniem się przy życiu. Ponadto wierzą, że rzeka Eufrat dostarczała wodę do ogrodu Eden i odegrała ważną rolę na początku cywilizacji. Wiele tysięcy lat temu Mezopotamia osiągnęła swój szczyt w tym okresie, osiągając swój największy sukces przy pomocy tej rzeki. W miarę jak rzeka nadal się cofa, następuje jednoczesny wzrost widoczności historycznych stanowisk archeologicznych koryta rzeki. Klify, które zostały zalane w przeszłości, zostały teraz odsłonięte. Grobowce zbudowane w skalnej ścianie pochodzą z czasów sprzed okresu chrześcijańskiego. Istnieje kilka proroctw i mitów na temat wysychania tej rzeki, a to, co leży pod nią, ma powiązania z chrześcijaństwem, islamem i starożytnym Babilonem. Istnieje stary mit, że Babilon miał tunel pod Eufratem, który łączył dwie strony miasta w Mezopotamii. Chrześcijańska interpretacja proroctwa mówi, że rzeka Eufrat wyschnie w ostatnich dniach. W Księdze Objawienia znajdują się dwa proroctwa dotyczące rzeki Eufrat. trzynaście do piętnastu stwierdza, szósty anioł trąbił w trąbę i usłyszałem głos z czterech rogów złotego ołtarza przed Bogiem, uwalniając czterech aniołów, którzy byli przykutych łańcuchami nad rozległą rzeką Eufrat. Mówi się, że szósty anioł z trąbą i czterech aniołów, którzy byli przygotowani na tę godzinę, dzień, miesiąc i rok, zostali uwolnieni, aby zabić jedną trzecią ludzkości. To wskazówka końca świata. Toczące się wojny są zgodne z tymi proroctwami. Eufrat wyschnie zgodnie z przepowiednią.
Fascynujące w tej przepowiedni jest to, że jesteśmy już świadkami jej początkowych faz. Proroctwa rozgrywają się, gdy różne kraje budują tamy w górę rzeki, a obszary w pobliżu rzek cierpią z powodu strasznych susz. Dlaczego nagle zaczęło wysychać? Rzeka Eufrat jest wspomniana w pierwszej księdze Biblii. Księga Rodzaju została napisana trzy tysiące pięćdziesiąt lat temu między tysiąc sto sześćdziesięciu pięciu a tysiąc sto pięćdziesięciu rokiem przed naszą erą. Różne przepowiednie biblijne już zaczynają się wypełniać. Teraz Bóg ostrzega tych, którzy widzą i słyszą, informując ich, że czas ucieka. Wszyscy słyszeliśmy plotki o końcu świata, ale co, jeśli coś w tym jest? Ostatnie doniesienia z rzeki Eufrat sugerują, że dzieje się coś dziwnego. Tajemniczy zestaw dźwięków przypominających anielskie chóry dobiegał spod wody, co skłoniło niektórych do spekulacji, że koniec świata może być bliski. Dziwne dźwięki anioła są opisywane jako głęboki, tajemniczy szum. Raporty sugerują, że dźwięk jest zarówno nieziemski, jak i eteryczny, a niektórzy nawet porównują go do dźwięku dzwonów kościelnych. Jest tak głośny, że można go usłyszeć z daleka i mówi się, że odbija się echem w całej okolicy. Dziwne dźwięki anioła dochodzące spod Eufratu zostały zinterpretowane jako znak zachwytu. Wielu podziela to przekonanie, ponieważ dźwięk został porównany do dźwięku przypominającego trąbkę, który zwiastuje koniec czasów i początek drugiego przyjścia Jezusa Chrystusa. Ci, którzy wierzą w tę interpretację, sugerują, że ten sygnał jest ostrzeżeniem przed ostatnim przybyciem Pana i że jest to znak zbliżającego się sądu. Ta wiara jest zakorzeniona w chrześcijańskiej eschatologii i tradycjach apokaliptycznych, jak również niektóre fragmenty Biblii, które mówią o czasie, kiedy umarli powstaną, a Pan przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Dlatego dla tych, którzy są wierzącymi, te dźwięki anioła można interpretować jako ostrzeżenie i wezwanie do działania, aby przygotować się na pochwycenie. Te dźwięki anioła mogą być po prostu interesującym zjawiskiem bez głębszego duchowego znaczenia. Są znakiem czasów ostatecznych, wierzy wielu chrześcijan. Dziwne dźwięki anioła są znakiem czasów ostatecznych i że nadchodzi koniec. Księga Objawienia opisuje pochwycenie jako czas, w którym Jezus zgromadzi naród wybrany w obłokach i zabierze go do nieba. W Biblii zmartwychwstanie chrześcijan jest wspomniane w pierwszym rozdziale Koryntian piętnaście. Albowiem zatrąba, a umarli zostaną wskrzeszeni niezniszczalni, a ci z nas, którzy żyją i pozostaną, zostaną pochwyceni razem z Nim w obłokach, i tak będziemy z Nim na wieki. Czy te tajemnicze dźwięki mogą być trąbą Boga sygnalizującą wybitny powrót Chrystusa? Ponadto islam mówi również, że Eufrat wyschnie. Koran, napisany sześćset lat po Księdze Objawienia, opowiada o wysychaniu rzeki Eufrat i odsłonięciu Góry Złota.
Mówi się, że Góra Złota zostanie ujawniona na godzinę przed wyschnięciem rzeki Eufrat. Według proroka Mahometa każdy z nich uwierzy, że tylko on żyje. Nie wiadomo jeszcze, kiedy Eufrat wyschnie. Według badań dwie największe rzeki Iraku, Eufrat i Tygrys, mają wyschnąć w ciągu najbliższych dwóch dekad, chyba że zostaną podjęte działania. Według Ministerstwa Wody kraju skała będzie pozbawiona rzek do dwa tysiące czterdziestego roku. Tunel Eufratu został rzekomo zbudowany w latach dwadzieścia zero zero osiemnaście dwadzieścia jeden sześćdziesiąt Pine. Tunel łączył dwa pałace na przeciwległym brzegu Eufratu. Dokładne miejsce tego tunelu jest dziś niepewne. Jest jednak wspomniany w dwóch rękopisach opublikowanych w pięćdziesięciu R P N E i dwustu pięćdziesięciu R N E. Byk opisał tunel budowany i wykorzystywany przez królową Samaramus w pięćdziesięciu Pine. Plik Bibliotheca Historica stwierdza, że budowa została ukończona w dwustu sześćdziesięciu dni. Mówi się, że pani o imieniu Midie była kiedyś władczynią tych regionów. Niesamowity most przekroczył rzekę i połączył pałace na każdym brzegu i rzekę poniżej w sposób, którego nigdy wcześniej nie robiono, ponieważ kamienie ułożone były wzdłuż brzegów rzeki wraz z innymi materiałami. A ponieważ doniesiono, że miedziana smoła i wszyscy mężczyźni zostali znalezieni do użytku w budownictwie pod wodą. Następnie skierowała strumienie do jezior, a gdy rzeka wyschła, wykopała dwa sążnie głęboko i zbudowała pusty tunel, który skłoniła do wejścia do pałacu po obu stronach brzegu, jak podziemna grota. Podniosła dach do poziomu koryta strumienia. W ten sposób fundamenty i ściany tunelu stały się solidne. Ale ponieważ boisko musiało być twarde jak kamień, aby rzeka mogła ponownie płynąć, gdy była jeszcze miękka, a połączenie pozostało mocne. Według mitu rzeka ta ma długą i bogatą historię i odegra istotną rolę w ostatnich dniach. Przewidywanie powrotu Chrystusa, pilnowanie tej rzeki pomoże nam zrozumieć czasy i pory roku. Zbliżamy się do ostatnich dni Eufratu. Syryjski bóg rzeki mieszkał w zachodniej Azji i został uznany za boga rzek we współczesnej Turcji i Iraku. Sporządza biblijne proroctwo Validate, a i ma miejsce w naszych wcieleniach. Każde inne proroctwo biblijne spełniło się do tego momentu. Ważne jest, aby mieć oko na tych, którzy jeszcze nie byli usatysfakcjonowani, ponieważ coraz więcej robi to codziennie. Rzeka Eufrat płynie od ogrodu Eden i wysycha jako prekursor końca świata. Jak wiemy, Jezus Chrystus, Syn Boży, wkrótce powróci i będzie rządził przez tysiąc lat w okresie tysiąclecia. To będzie niesamowity dzień. Co się dzieje? Jezus wraca. Daj mi znać swój komentarz poniżej. Jeśli interesuje Cię kosmos i tajemnice świata, możesz obejrzeć następujące filmy na naszym kanale. I pamiętaj, aby zostawić komentarz poniżej i dać nam znać, co myślisz o dzisiejszych treściach. Jeszcze raz wielkie dzięki. Mamy nadzieję, że do zobaczenia następnym razem.